Spójrzcie na te trzy wybrane analizy grupy FX. Niemalże chwilę po publikacji odpaliły jak totalne petardy. Cały mój zespół wraz z armią skanerów, które czuwają na rynkach 24 godziny na dobę, dbamy o to, aby analizy pojawiały się w odpowiednim momencie, odsiewając szum rynkowy i zbędną niecierpliwość tradera. Jeśli chcecie mieć takie petardy, wskakujcie do nas na grupę FX. Pewnie myślicie sobie, że trzy analizy to o niczym nie świadczą. Więc zobaczcie, jak wyglądają ostatnie 3 miesiące z rzędu. Nasze podsumowania miesięczne na grupie FX. Skuteczność mówi sama za siebie. Witajcie moi drodzy, Shark Trader z tej strony. Mam dzisiaj dla Was analizę Bitcoina. Za chwilkę powiem Wam, co mnie w ogóle do niej skłoniło i powiem Wam, co sądzę, co się wydarzy w najbliższym czasie na Bitcoinie. Ale najpierw, jak za każdym razem od prawie 3 lat, przy każdej analizie rozliczę się z poprzedniej swojej analizy Bitcoina. Ponieważ ja się rozliczam absolutnie publicznie ze wszystkich analiz, pamiętajcie o tym. Ta analiza, którą zrobiłem ostatnim razem, była z 14 stycznia i ona była taka, udała się połowicznie, ponieważ najpierw mówiłem, że z tego zielonego pola, tutaj z 39 tysięcy cena wzrośnie do 44 i wydarzyło się to. Analiza była robiona tutaj, zobaczcie, <clears throat> o tutaj 14, najpierw spadła właśnie do tego poziomu i idealnie podskoczyła do 44 tysięcy. I ta połowa się udała. Jednak obstawiałem również, że to RGR właśnie z tego zielonego pola 44 tysiące zareaguje w dół i spadnie i że będą tutaj shorty. I to niestety nie wyszło. Tak więc spokojnie szczerze przyznaję się, że ta część analizy nie wyszła, więc połowicznie zaliczam ją powiedzmy do udanych. No dobrze, ale teraz moi drodzy, jest już zupełnie nowe rozdanie, Bitcoin zupełnie inaczej wygląda, jest w innym miejscu i właśnie, i co dalej z tym Bitcoinem? Przejdziemy do świeżutkiego wykresu i najpierw powiem Wam, co skłoniło mnie właśnie do tego, żeby tą analizę zrobić. Od kilku miesięcy jestem w podróży po Azji. Gdyby ktoś chciał zobaczyć, co się u mnie dzieje, zapraszam gorąco na swój Instagram. Natomiast co ta podróż ma wspólnego z dzisiejszą analizą Bitcoina? Otóż spotykam różne osoby, które rozmawiają ze mną na temat właśnie krypto i Bitcoina i bardzo często słyszę o tym, że Bitcoin będzie zaraz za 100 tysięcy dolarów, 200, że będzie rósł, że oni kupują, kupują, kupują i tak dalej. I teraz to jest Te informacje właśnie skłoniły mnie do tego, żeby się bliżej przyjrzeć Bitcoinowi, ponieważ jeśli wszyscy dookoła mówią, że coś będzie rosło, a szczególnie ludzie, którzy no nie mają jakiegoś eksperckiego doświadczenia i wiedzy, to zazwyczaj dzieje się przeciwnie. Już pokazywałem Wam to przy analizie złota, kiedy to było bodajże parę tygodni czy parę miesięcy temu, kiedy wszystkie portale i też banki mówiły o tym, że będzie złoto po 3000, 5000 dolarów i tak dalej. I że dla mnie był to sygnał właśnie do spadków. I te spadki zaczęły następować. I tak samo moim zdaniem jest w przypadku krypto, w przypadku Bitcoina. Tak więc to jest jakby jeden aspekt, taki fundament, nazwijmy to psychologiczny troszeczkę. Natomiast przejdźmy do twardej analizy technicznej i twardych konkretów. Jesteśmy tutaj na interwale W1. Ja, jak widzicie, ponumerowałem cały ten ruch wzrostowy i zwróćcie uwagę, jesteśmy po piątej fali. Pytanie, czy ta piąta fala już się skończyła. Ale ważniejsze od tego, czy ona się skończyła, jest coś innego. Jest to, jaki ona miała charakter względem całego odcinka 0,3. Zaraz go pokażę. Natomiast najpierw Wam powiem. Jeżeli fala piąta wykracza poza 61,8 odcinka 0,3 odłożone od 4, to co zrobiłem tu, a ten odcinek jest tu na 59 tysiącach, jeżeli wykracza, jest to według Elliotta fala rozszerzona, piąta fala rozszerzona. Piąta fala rozszerzona dochodzi minimum do 100%. Dlaczego mówię minimum? Bo zdarzają się piątki, które mają 120%, 130%, nawet 161%, więc jakby to nie jest tak, że jeżeli piątka dojdzie do 100%, to jest to gwarancja, że się skończyła. Zazwyczaj piątki kończą się na 100%, bo rzadko, w ogóle piątki rzadko są falami rozszerzonymi, a jeszcze rzadziej są rozszerzonymi bardziej niż 100%. Tutaj doszliśmy idealnie do 100%, no tam troszeczkę wyskoczyliśmy ponad, ale przy takim ruchu na interwale tygodniowym to są drobne. Natomiast tu jest jeszcze jedna ważna rzecz, a w zasadzie ważniejsza, a mianowicie, gdzie ta piątka się skończyła? Ta piątka, moi drodzy, skończyła się praktycznie niewiele ponad ATH. To, że wybiliśmy ATH, nie jest żadną nowością, żadnym odkryciem Ameryki, bo cały świat o tym doskonale wie. Natomiast charakter ceny, charakter ruchu, jaki doprowadził do tego ATH, ma ogromne znaczenie. Jest to właśnie 5 fal i piątka, jak widzicie, ma 100%. Jest to fala rozszerzona. Teraz kolejna ważna rzecz. Jeżeli przejdziemy na interwał miesięczny, to zobaczcie, co zrobiła ta świeca, ta czerwona świeca. Ta czerwona świeca zrobiła dwie bardzo arcyważne rzeczy. Po pierwsze, namalowała nam formację świecową, ba, niebagatelną, to jest objęcie bessy. Jak sama nazwa wskazuje, objęcie bessy mówi o bessie, czyli o spadkach. Objęcie bessy to jest formacja, która występuje po wzrostach na ważnych poziomach. W ogóle Elliott, zaraz zrobię małą dygresję, wrócę do tej formacji. Elliott twierdzi, co zresztą ja się z nim w 100% zgadzam, że cykle pięciofalowe kończą się i zaczynają, czyli trendy kończą się i zaczynają przy ważnych poziomach. Trudno znaleźć na wykresie, na rynku, wszędzie lepszy, ważny poziom niż ATH, które jest ewidentnie wyraźnym szczytem, bo zobaczcie, jeżeli troszeczkę przesunę wykres w lewo, to to jest ewidentny szczyt, to w ogóle nikogo nie trzeba przekonywać. Tak więc mamy koniec fali piątej. Nie wiem, czy to jest koniec. Tak mi się wydaje. Uważam, że jest to piątka, że jest to koniec fali piątej, ponieważ, tak więc moi drodzy, fala piąta rozszerzona na 100% kończy się na tym szczycie, na ważnym poziomie. To jest arcyważne z punktu widzenia Elliotta. Więc to jest taka mała dygresja, dodatek do tego Elliotta, który mówiłem, i wracam do formacji objęcia bessy. Formacja objęcia bessy, po pierwsze, jest na jednym z najważniejszych, największych interwałów, jakie są, czyli miesięcznym. Formacje na takim interwale zdarzają się bardzo, ale to bardzo rzadko. Ale jak już są, to ruchy po nich są naprawdę przesilne. I teraz, <clears throat> za czym powiem o tym ruchu? To po pierwsze, ta świeczka robi nam dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, tak jak powiedziałem, maluje formację objęcia bessy. Po drugie, robi nam fałszywe wybicie tego szczytu. Fałszywe wybicie, dla tych, którzy nie wiedzą, nie znają się, polega na tym, że cena wyskakuje ponad poziom i zamyka się pod tym poziomem w ciągu jednej, dwóch, czasami trzech świeczek. I tutaj się to wydarzyło. I tu mamy ekstremalnie dużo istotnych rzeczy. ATH, podkreślam, podsumowuję to, co powiedziałem. ATH, piątka rozszerzona, fałszywe wybicie, objęcie bessy, No po prostu cała masa rzeczy. Zwróćcie uwagę, jak tutaj, w tym miejscu wyglądało fałszywe wybicie tego szczytu. Tu, w tym miejscu wybiliśmy fałszywie ten szczyt na formacji. Na jakiej formacji? Tu akurat była bardzo długa formacja miesięczna, bo była to gwiazda wieczorna i zobaczcie, co się stało. Tu mieliśmy spadającą gwiazdę, no taką troszeczkę koślawą, ale była to formacja z fałszywym wybiciem. Tu również, w tym miejscu, pod koniec 2021 roku również było fałszywe wybicie na tamten czas ATH, który był z kwietnia 21 i była po prostu, był wodospad w dół. Ale czy tu może być wodospad w dół, czy nie? Po pierwsze, co się dzieje po rozszerzonych piątkach? Według Elliotta, i ja potwierdzam, bo zauważyłem to na swoim wieloletnim doświadczeniu, według Elliotta, jeżeli piątkę mamy rozszerzoną, to ruch, który po niej następuje, jest zazwyczaj bardzo silny, bardzo gwałtowny, dynamiczny i szybki. I jest oczywiście w przeciwną stronę niż te 5 fal. Czyli skoro doszliśmy do ważnego szczytu i mamy 5 fal, ja w związku z cyklem pięciofalowym oraz sygnałem na miesięcznych potwierdzonym fałszywym wybiciem spodziewam się w tej chwili spadków. Dokąd? Zaraz Wam o tym opowiem, ale najpierw powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Po pierwsze, nie wykluczam absolutnie, że piątka może rozszerzyć się jeszcze bardziej niż tylko do 100%. Natomiast o tym w tej chwili tej analizy nie będzie. Natomiast dopuszczam, moi drodzy, może być taka sytuacja, że cena już z tego miejsca wystartuje. Dlaczego już z tego? Ponieważ sygnał padł na zamknięciu tej świeczki miesięcznej. Sygnał z interwału miesięcznego. I zobaczcie, co się wydarzyło. Wielka korekta tej formacji. Korekty, formacje świecowe bardzo często bywają skorygowane i tutaj doszło do korekty i najprawdopodobniej właśnie rozpoczyna się dalszy ruch w dół. Natomiast nie wykluczam podbicia dotąd. Źle to zaznaczyłem. Mniej więcej dotąd. Nie wykluczam. Dlaczego? Zwróćcie uwagę, jak wyglądało to tu. Szczyt i fałszywe wybicie tego szczytu. Zazwyczaj, zwróćcie, jak tutaj to wyglądało, uwagę. Dołek i fałszywe wybicie tego dołka. Bardzo często, nie jest oczywiście to gwarancją, nie dzieje się tak zawsze, ale dosyć często zdarza się, że główne szczyty są jeszcze raz wybijane fałszywie. Więc może być taka sytuacja, że będzie jeszcze podbicie i dopuszczam taką możliwość. Albo tu, albo nawet minimalnie troszeczkę wyżej. Natomiast w tym wypadku ja sobie zdaję sprawę, że tu jest praktycznie 11, wręcz 12 tysięcy dolarów różnicy i że podaję poziom albo tu, albo tu, ale weźcie pod uwagę, że to jest analiza z interwału miesięcznego i tak należy to rozpatrywać. Tak więc sygnał z interwału miesięcznego ma prawo być wybity jeszcze troszkę bardziej, moi drodzy. Tak więc gdzieś w tych okolicach, albo tu, albo troszkę wyżej, nos mi podpowiada, że raczej to będzie już tutaj. Natomiast trzeba zawsze być ubezpieczonym, mieć linę zabezpieczającą i nie stawiać nigdy wszystkiego na jedną kartę. Zawsze trzeba się przygotowywać właśnie na takie ewentualności. Tak więc, moi drodzy, jeżeli rozpoczną nam się spadki tutaj, dokąd te spadki Bitcoina mogą dobrnąć? No więc tutaj <clears throat> przede wszystkim będę się posiłkował Elliotem i zgodnie z tym, co mówi Elliott, troszeczkę Fibonacciego będzie, pierwsza fala korygująca po rozszerzonej piątce zazwyczaj koryguje całą piątkę w całości. Pierwszy ruch tutaj. Skoro tu się zaczęła nam, przepraszam, skończyła nam się czwórka i zaczęła nam piątka, to tutaj dotąd ma prawo zjechać właśnie ta korekta. Zmierzymy sobie FIBO i zobaczcie, 61,8. Nie wiem, jak szybko się to może dziać i może być taka sytuacja, zobaczcie, tutaj mamy taki węzełek dwóch średnich, 25 i 50. Więc nie wiem, w jakim tempie się to może dziać, ale może być taka sytuacja, że ten węzełek, te średnie, pokryją się z 61,8, kiedy cena tutaj dotrze i wtedy byłoby to idealne wsparcie. Drugi poziom, który tutaj, moi drodzy, dam, to jest jedynka, koniec jedynki tej w tym całym układzie. Dlaczego? Ponieważ po rozszerzonych piątkach, właśnie również to będzie wynikało z Elliotta, po rozszerzonych piątkach zdarza się, i nie jest to rzadkością, że cena dochodzi do szczytu jedynki poprzedniego impulsu, czyli tego w tym miejscu, czyli 31 tysięcy. Tutaj już żadnego Elliotta nie mamy, natomiast w tym miejscu na 31 tysiącach, jeżeli cena będzie spadała, może być taka sytuacja, że spotka się z setką, tą setką, która jest w tym miejscu, moi drodzy. Tak więc spodziewam się na Bitcoinie dużych spadków. Jak widzicie, o prawie 30 tysięcy. Pytanie, czy cena wystartuje już stąd, czy może podbije jeszcze troszkę wyżej? Mam nadzieję, że te argumenty są dla Was przekonywujące, ponieważ ja bardzo często korzystam właśnie z takich metod i wiem, że korespondencja tak wielu elementów i takich elementów w jednym miejscu Bardzo, ale to bardzo często daje właśnie odwroty ruchu. Tak więc z pewnością ja tutaj na longi bałbym się handlować. Dużo więcej sygnałów dla mnie jest na shorty i według mnie Bitcoin i całe krypto raczej będzie w tej chwili spadało. Tak więc zobaczymy, jak to się rozwinie. Czy objęcie bessy zadziała. Zwróćcie uwagę, tutaj mamy też piękną formację. Tutaj akurat nie jest objęcie bessy, tylko gwiazda poranna. Dało nam to piękny ruch do góry. Formacje świecowe w ważnych poziomach zazwyczaj, kiedy robią fałszywe wybicie, są arcy ciekawym i precyzyjnym sygnałem. Więc zobaczymy, jak to będzie. Horyzont czasowy, często mnie pytacie w komentarzach, jaki daje horyzont czasowy. Wydaje mi się, że raczej są to, znaczy raczej na pewno są to miesiące, a nie dni, no bo nie spodziewałbym się aż takiego dużego tąpnięcia w kilka dni. Raczej są to tygodnie, miesiące, więc taki horyzont czasowy przewiduję dla tej analizy. Też, tak jak powiedziałem na początku, jest to analiza długoterminowa na interwale miesięcznym. Moi drodzy, dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia wkrótce przy kolejnym nagraniu.